Wszystkim, z tej strony ja, K H T Meteor. W kolejnym odcinku na moim kanale witam się z wami w ten sam dzień, o tej prawie samej godzinie, e, co był odcin-, co był odcinek, który się wrzucił akurat później, bo jestem na nocce, e, z K H T Flower bez moich rodziców.
To ja!
Tak, tutaj mamy K H T Flower.
To ja robię miniaturkę. Właśnie włączyłam Ibisana, Ibisie robię i robimy odcinek, żebyście poznali troszkę bardziej nasze nowe konie.
A dokładniej Rosę, bo jest to kan- na moim kanale. E, Lila może wrzuci coś jeszcze na swój kanał.
No, Rosa jest na kanale Meteorka, a Flower jest na moim, czyli tym fiordzik.
Weź tą Vision, bo się wywaliła. E, I ogólnie tak.
O, biedno. Vision pójdzie do ogierów.
No, dobra, o, ogólnie co do Rosy.
Trudno, najwyżej się zrebią.
Dobra, czekaj. Co do Rosy, e, Rosa jest dopiero jakieś, chwila, muszę to obliczyć, pięć dni u mnie w domu. Jest dokładnie niedziela, e, jakby po świętach, e, w Wigilię, czyli we wtorek, właśnie ją dostałam. I najlepsze, bo, e, najlepsze po prostu była reakcja mojego taty, wiecie co? To było po prostu takie śmieszne, że nawet nie wiecie. Nie zdacie sobie nigdy z tego sprawy, bo on takie, tak, ja po, ja po prostu tak, by, ona była tak ładnie zapakowana w taką folię i jeszcze tego w ogóle nie było widać pyszczka, no nie? Jedyne co ja zobaczyłam, to jakby patrzcie, ten kącik tego, wiecie, ta kijka. E, ja wtedy takie, ja wtedy tak zaczęłam się drzeć i ja takie, aaa, mamo, tato, hobby horse! Później do każdej ciotki podbiegłam, do każdego dziadka, kurde, do każdego, dobra.
Zabieram smaczki.
E, i no i oni takie, jak, oni takie super, wow! E, a mój tata, jak wyciągam ją, co? Krówka? A ja takie, no kropciata, o co ci chodzi? Chciałam taką. A najlepsze jest to, że ona mia-, nie miało być ciastka, nie miało być r-, brzega, miała być ona. Tylko jakby w wersji A cztery, która mi się nie podobała i na zdjęciu była z kantarem. E, no i Rosa miała ogłowie i jak zobaczyłam, że ona ma ogłowie, to ja pomyślałam sobie, a dobra, lepszą tą wersję z ogłowiem. Oczywiście wiedziałam, że nie przyjdzie to ogłowie, więc ja mam kantar, bo ona jest za mała na ogłowie. Ale wiecie co, no po prostu no hit, hit. I jeszcze oni są bardzo do siebie podobni, też mają warkocze, tylko Rosa ma, a nawet ma na tą samą stronę, ale inaczej są teraz, no nie? E, a no i co do Flower, to ja wymyślałam imię. E, no nie, ale dobra. E, odcinek jest o Rosicy, mojej małej, kochanej. E, ja...
Możesz troszkę powiedzieć o Flower, jeżeli ci się chce.
No, opowiem trochę o niej, nie ukrywam, no opowiem, no opowiem. E, dobra, i jakby po prostu od razu na nią jakby wsiadłam i nie byłam taka jak na ciastku, czyli że po prostu o, od razu na głęboką wodę, żadnego treningu, ani wstępa, ani kusa, ani galopa, nie, nie trenowałam w ogóle tego. Po prostu od razu wtedy byle jak wsiadłam na niego, nie, nie znając żadnych technik skoków, ani nic. Wsiadłam, wzięłam sobie krzesła, wzięłam jakiś badyl i kiedyś wydawałam, wydawało mi się, że na przykład do tego takiego, tam gdzie jest ten skrzat, wydawało mi się, że to jest wysoko. Ale teraz sobie tak zdaję sprawę, że to jest tak nisko.
Ale y, które?
Tamto do tego kominka, szlak jasny. No i wiecie co? Teraz sobie tak zdaję z tego sprawę. To jest przecież łatwe. No, ale jakby Rosę, ja postanowiłam, że jakby nie będę jak ciastek, bo jak z ciastkiem, bo ciastek uznałam sobie, że on jest za taki mały, że on ma, że on się urodził dwa dni przed świętami Bożego Narodzenia. Ale tak serio, jeździłam na nim jak normalnie na dorosłym ogierku, no. I tak jakby jest dalej, bo no jakby wiecie, Brzeg jeździ na kantarze, jest od niego starszy o jakieś trzy miesiące i z nim taka sama sprawa. E, a on od razu no, ogłowił z wędzidłem, no to wiecie, no tak kto jeździ konno na serio, to on wie, że po pierwsze na konia się wsiada od y, dwóch, trzech lat, no nie? To i wtedy się zaczyna ogólnie treningi. Ale wiecie jak to jest, jak z hobby horsingiem to jakby inna sprawa.
Jak się dostanie hobby horsa, to się po prostu szału dostaje.
No. E, I później sobie tak zdajesz sobie z tego sprawę, ile on będzie miał lat. I no, no, no tak to jest, no niestety, no. E, tak jest i musi być. No, ale dobra. E, po prostu na niej sobie rozstawiałam jakieś tam krzesła. Trochę tam sobie potrenowałam, ale no wiecie, na kantarze już ją tam trochę przez, przyzwyczaiłam do moich tutaj typków. Teraz jesteśmy oczywiście u Kahete Flower w gościach. No, a dokładnie nie w gościach, tylko na nocowanku. Dobra, trochę opowiem o Flower. Flower to ogólnie jest dłużej od Rosy u niej, ale że
Dosta- y, nie, ona jakby ma wiek yy, dwa, yy, roczek dwa, trzy latka yy, i tak, ale ona,
dwa, trzy... I tak szczerze nie wiadomo ile dokładnie.
ale ona była już trochę u tamtej właścicielki, a u mnie jest też od Wigilii.
No, ale po...
W sensie jest dłużej niż od Wigilii.
No, Kahete... Ja mogę powiedzieć?
Była w prezencie.
Ja mogę powiedzieć, Kahete Flower mi coś takiego mówiła, że ona już go miała przed świętami, tylko że jakby...
Był zapakowany w prezent i go nie mogłam zobaczyć.
No i go nie mogła zobaczyć, więc no. Flower i tak ładna. Ja wymyślałam imię, ma fajną grzywę, fajne futerko, Rosa też ma fajne, lepsze od brzegu miła mojego. I tutaj mam Vision, Snowy'ego i jeden dziad zaginął. Mamy ogólnie teraz sześć koni, oczywiście Kahete Flower ma dwanaście, ja mam trzy, ale no, ale będzie sprzedawać, więc no.
Ale będę sprzedawać.
Też mogę chyba trochę zareklamować sklep Kahete Flower na Vinted.
Nie sklep, tylko po prostu na Vinted profil k h t kropka b kropka flower.
No, po, pro, po prostu później wam napiszę, co to jest, bo ja to i tak będę montować, więc jak będę to montować, to ja wam tutaj napiszę gdzieś, o tutaj może, ale to tak, no, zaraz wam tutaj to w, wcisnę. A ja myślę, że taki krótszy odcinek.
Meteorek, piętnaście sekund zdążyłam, bo piętna-, za piętnaście sekund by się wyłączył telewizor.
Wow. Dobra, ale ja myślę, że taki krótki odcinek opowiadający o e, Rosie i o Flower wystarczy wam.
Rosa się ogólnie pojawiła na jakimś tam filmiku, na shortcie, więc ja wam życzę y, ogólnie miłych weekendów, czy jak to tam i w ogóle, kiedy to oglądacie, zależy. Dobra i cześć!